Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale i dzisiaj, moi drodzy, wykonamy sobie na czosnku, wydaje mi się, dosyć yy, ważny zabieg. Mianowicie będziemy go dzisiaj pierwszy raz nawozić. Będziemy go nawozić takim właśnie nawozem na wiosnę, żeby go pobudzić, żeby go wzmocnić i, i tak. Ale zanim to zrobimy, przejdźmy się właśnie na tą grządkę, gdzie rośnie czosnek i pokażę Wam, yy, jaki on do tej pory jest. A oto, moi drodzy, nasz czosnek, który tutaj sobie rośnie. Nie jest może jakiś yy, zbyt duży, no właśnie dlatego też będę chciał tu zrobić ten zabieg nawożenia wiosennego, żeby go trochę pobudzić. No i spójrzcie też, yy, zdarzają się takie żółte końcówki na liściach, no nie? To moim zdaniem w tym momencie nie jest żadna choroba, to nie jest jakby wina tego, że tutaj są szkodniki, chociaż powiem Wam szczerze, że już widziałem na listkach takie małe, małe czarne te mm, larwy, można tak powiedzieć. Jak gdzieś tutaj wypatrzę, to jak najbardziej Wam pokażę. W tamtym roku mieliśmy tego bardzo dużo i w tym roku już się zaczyna. No nie, nie widzę, bo tutaj, jak możecie zauważyć, wzdłuż tego czosnku, znaczy wzdłuż rządek, gdzie ten czosnek rośnie, wzruszyłem, zruszyłem troszeczkę ziemię, tak żeby ją spulchnić. Co prawda to jest taka jakby ściółka, no nie? Ale to w żaden sposób, wydaje mi się, że nie będzie przeszkadzało. Jeszcze bardziej y, zrobi tą ziemię taką mm, przepuszczalną, bym powiedział, bo to, co tutaj jest, y, bo to jest taka macierzysta gleba, to jest, jest glebą taką właśnie y, z, zasklepiającą się, nie? Jak to przesycha, to się robi później taka skałka. No. I także tak. Żółte, żółte końcówki na listkach. O, żółte końcówki na listkach. To jest efekt najprawdopodobniej tego, że były niedawno przymrozki i troszeczkę ten czosnek dostał w kość. Więc po to, żeby go właśnie wzmocnić, pobudzić i żeby jak najfajniej rósł, wykonam właśnie teraz to nawożenie. A nawoził, moi drodzy, będę tą breją, która jest w tym wiaderku. Proszę bardzo, bardzo ciekawa substancja. Może się zapytacie, co to jest, bo widać tutaj słomę chociażby, no nie? Tak, to jest słoma z obornikiem kurzym. Tak, to, to jest taki kurzeniec, który stoi w wodzie jakieś trzy cztery dni. I będę tego używał właśnie do podlewania konewką. Tak, nawożenie, podlewanie, dwa w jednym. To jest nawóz, nawóz kurzy taki rozcieńczony, więc dosyć agresywny nawóz, więc jak najbardziej nie zalecam tego lać bezpośrednio na grządkę. Przewiduje się tak jak wszystkie tego typu nawozy, gnojówki i tym podobne rzeczy właśnie roślinne i, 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 i co? No te wszystkie takie naturalne, no nie? Zaleca się rozcieńczać jeden do dziesięciu, czyli na dziesięć litrów wody jeden litr takiej właśnie substancji. Tutaj jest słoma, więc yy, zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało, czy to jest bardzo... No trochę jest śmieci, dobra. Wykorzystam tutaj, mam takie, takie sitko. Wejdzie to co tutaj. To może być problem. Dobra, wlazło. Przez sitko to przeleję po prostu, no nie? Czyli taki garnuszek, ten garnuszek ma litr około. Staram się tym nie pobrudzić, bo niekoniecznie wydaje mi się, o, troszkę mi się rozlało, ale to nic. Dobra, to uzupełnię tam kapkę jeszcze wleję. O, i ta cała słoma, to wszystko zostało w sitku. No wyjęła się. Dobra, wylazło. Jeszcze to sobie wymieszam. Ja mam, moi drodzy, kurki, tak jak tutaj widzicie, sobie biegają, więc mam dostęp do nawozu kurzego. Mam tutaj około dziesięć litrów tego nawozu. Jest już tutaj cień, jest tam prawie osiemnasta godzina, więc nie jest już tak upalnie. Więc nawet jak troszeczkę na listki pole-, po-, tego poleci, to wydaje mi się, nie będzie bardzo to szkodziło. No i dobrze, moi drodzy. Jak najbliżej ziemi. O. Tak, żeby jak najmniej polewać te liście, no bo wiadomo, lepiej, lepiej tego nie robić. Teraz taka spróchniona ziemia to nie spływa. Mamy dwa w jednym. Podlewamy i nawozimy. No i dobra, jedna konewka wykorzystana tego siuwaksu. Tutaj w tym wiaderku też jest dziesięć litrów. Więc tutaj sobie naleję bezpośrednio do wiaderka. O i troszkę, bo nie miałem całego garnuszka. O. Wymieszać. Przelać do konewki. Mamy gotowy kolejną, mamy gotową kolejną porcję nawozu. Także poleję jeszcze resztę tych czosnków.
W ten sposób też można podlewać właśnie, nawozić cebulki. Jakichś tam mniejszych roślinek typu marchewka czy pietruszka to raczej nie ma sensu w tym momencie. Ale czosnki, tym bardziej takie, które jeszcze dostały trochę, że tak powiem, po listkach podczas mrozów. Jak najbardziej wydaje mi się, że to jest całkiem dobra, dobra sprawa. No i tak, moi drodzy, część czosnków już podlałem. Część jeszcze została do podlania, bo jeszcze grządka właśnie w grządkach podlany, tutaj na poletku polany. Tutaj za mną w truskawkach też jeszcze rośnie czosnek, on jest taki najbardziej mizerny, mi się wydaje, więc go też za chwilkę podleję. No i tak, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że podlewamy czosnki raczej te, które sadziliśmy na zimę, no nie jesienią. Te właśnie wszystkie zimowe, zimowe, ozime odmiany, bo te wiosenne, znaczy w sensie te, które sadziliśmy na wiosnę, to raczej się średnio wyglądają, bo są po prostu jeszcze zbyt małe i no to raczej wydaje mi się, że jeżeli taki zabieg wykonywać, to troszeczkę później niż teraz. No, w sensie nawozić takimi nawozami bardziej azotowymi, które pobudzają wzrost i, i, i dostarczają tych różnych składników. Tak jak mówię, tutaj właśnie teraz był dodany, mm, ja dodałem właśnie nawóz kurzy. To był obornik kurzy właśnie, który stał sobie w wodzie i przez dłuższy czas, no i tam cztery dni bodajże ten u mnie jest. Tak jak mówię, ja mam kurki, więc mam dostęp do obornika kurzego. Myślę, że jakbym miał kurek, a same króliki, to nawet te bobki królicze bym tam, wiecie, w wodzie rozcieńczył i też bym to do, tym, tym, tym podlewał. No dobrze, moi drodzy. Ja za chwilkę idę podlewać właśnie ten czosneczek, który tam rośnie jeszcze za mną w truskawkach. A z wami, a z wami powolutku się żegnam i owocnych plonów wam życzę, wielkich czosnków i w ogóle. <laughs> Trzymajcie się, cześć.